Witam Was, zapraszam do rozkładu. Tym razem niespodzianka w miłości, w związkach, w relacjach. No, pytamy o jakąś niespodziankę, no oczywiście coś miłego, coś, czego w tym momencie nie przewidujesz, nie spodziewasz się, co tutaj takiego może Cię zaskoczyć, co to za niespodzianka. Informacja o energii, e, trzy grupy, woreczek czarny, czerwona kokardka, niebieska kokardka, wybierzcie sobie jedną z grup. Co tam się dla Was kryje za informacja, zaraz zobaczymy, tylko przypomnę, że to jest rozkład ogólny, więc może z Wami w ogóle nie rezonować, może być tylko dla tam, nie wiem, kilku osób, a no to bierzemy tylko jeśli rezonuje, wiecie o tym, nic na siłę nie przyjmujemy. No dobrze, co to za niespodzianki dla tych grup? Będzie krótko, jest po trzy karty w każdej z grup. A coś takiego pewnie, na co tutaj e, wszechświat chce zwrócić Twoją uwagę. Może to być taka dla Ciebie mm, informacja o takiej energii. Dobrze. Zaczynam od woreczka czarnego. Mm, co to za niespodzianka dla tej grupy? Tutaj zobaczymy sobie. Ależ pięknie, pięknie. Na co tak czekasz? Tak sobie gdzieś czekasz, myślisz, ale takie jest takie mądre czekanie, takie spokojne. Włożyłaś jakąś pracę, jakiś wysiłek, poświęcenie w daną sytuację i teraz czekasz, żeby to się spełniło. Żebym wreszcie mogła zebrać plony, owoce, żeby to się tutaj mi wszystko jakoś zaczęło rodzić, płodzić, zazębiać. I tak też się dzieje. Ty się nie spodziewasz tego w tym momencie, że zacznie się tutaj taka obfitość, szczęście, zaczyna się rodzić, to wszystko początkować, przychodzą do ciebie takie fajne energie nowego początku. I to się tak stać może dosłownie z dnia na dzień, w takim niespodziewanym momencie zjawia się ta szczególna osoba, ten ktoś albo sytuacja jakaś, e, która to wszystko rozpoczyna, jest takim zapłonem, iskra leci, rozgrzewa się to wszystko, powstaje ogień i do tego wszystkiego jeszcze wychodzi słońce, więc takie, takie to ciepłe jest ze, ze wszystkich stron.
Dużo też takiej jasności, zrozumienia dla Ciebie odnośnie pewnej e, sytuacji. Wszystko tak jakby mm, przychodzi ten czas, właściwy czas, właściwa chwila, kiedy to na to czekałaś sobie cierpliwie, gdzie tam skrupulatnie pracowałaś, wytrwale, sumiennie, wierzyłaś w coś, w takim jakimś swoim mądrym spokoju zaczyna się dziać, zaczyna się tworzyć nowy jakiś etap, rodzi się nowy etap. I to są energie bardzo dobre dla Ciebie, bo tutaj są e, początki drogi, która doprowadza Cię do spełnienia, do szczęścia, do radości, do kompletnego takiego upojenia energetycznego, że ja się poczuję tak dobrze. Ja wiedziałam, że to nastąpi, ja to czułam, bo ja na to zasługuję. Ja wiem, że to wszystko, co najlepsze dla mnie, to się stanie, to przyjdzie, to, to będzie pewnego dnia. I tak też się będzie zadziewało to wszystko właśnie, bo Ty wiedziałaś, czułaś, Ciebie to tak rozgrzewało, gdzieś w plecy to słoneczko, gdzieś tam miałaś go wewnątrz siebie, ono było w Tobie. I tak grzało, grzało, aż w końcu się tutaj wszystko tak klaruje i zobaczysz to słońce nad sobą, zobaczysz je wszędzie, wokół Ciebie, w ludziach, w Twoim życiu, no. Piękna sprawa. Bardzo dobre e, energie dla tej grupy. Wszystko, co się tutaj zadziewa, będziesz tworzyć, kreować, będziesz też sama mm, taka gotowa do nowej drogi, do jakiegoś nowego początku. Takie inicjacje są takie mm, w ogóle, no taki start, zupełny start i lecę, lecę, jak taka petarda, petarda, rozpalam się, płonę i idę do, do spełnienia. I też na, na mojej drodze może pojawić się taka właśnie osoba, która um, tak no nagle powoduje takie też moje lepsze samopoczucie i to wszystko się układa, co by nie było dla Was. Wszystko jest dobre. Czy to będzie związane z jakąś osobą, czy będzie to zadziewało się w Tobie i Ty emanujesz tym i zmienia się Twoje otoczenie, co by nie było, jest dobre, pozytywne. Idzie do, do najlepszego takiego momentu w Twoim życiu, o jakim może śniłaś, marzyłaś, no nie wiem. Fajne to. Dobrze. E, idziemy do czerwonej kokardki. Co to za niespodzianka. Ojej. Ale fajnie. Ty spotykasz kogoś, tego kogoś. Tego kogoś bardzo ważnego spotykasz, ty masz więź, ty masz taką moc, ty masz siłę, ty masz mocną wibrację z kimś.
Jest wokół ciebie osoba, z którą może nie mówisz, może jest cicho, może milczysz, może nie masz przekazu, masz dylemat z tą osobą. Nie wiesz, co zrobić, ten ktoś nie wie, co zrobić. Jest tutaj też taka mm, w tym wszystkim tajemniczość, magia, to jest piękne, to ma swój urok, ale to jest jakaś taka kosmiczna energia. To jest coś, nie wiem, takie jakby ci było zapisane dosłownie i wszechświat mówi ci, że, że, że wasze spotkanie, ta sytuacja, która was ze sobą tutaj, nie wiem, jakoś wprowadziła do, do tej waszej znajomości, ona, ona ważna jest i ona, ona jest zapisana, że, że wam obojgu na tej waszej drodze. I dylemat w związku z tym mają duszyczki. Duszyczki nie wiedzą, co począć, tak się w ciszy dużo dzieje, przeżywa się to bardzo emocjonalnie. To są dobre energie. Nie ma w tym jakiś to, że jest dylemat, no to jest, ale to e, tutaj będzie takie mm, też kontemplowanie, co, e, co z tym począć, a może mm, tak nie wiemy za bardzo, co z tym począć, więc nie wymyślimy nic w danym momencie i może pozostaniemy przez jakiś czas mm, w takiej energii jakiejś równoległości dwóch, nie wiem, spraw, coś jakby też może toczyć się mm, tak dwutorowo, ale piękna jest energia dla tej relacji. Tu jest kobieta i mężczyzna, e, którzy mają siebie, mają coś mm, takiego, czego nie można kupić. A oni to mają. Oni to znaleźli, zdobyli, e, odkryli to w sobie, względem siebie. To jest bogactwo tej właśnie relacji. Tu wszystko jest takie ozłocone, takie, takie świecące i takie najwyższej dla nich wagi, najwyższej wartości. I w momencie, kiedy temu komuś jest źle albo tobie jest źle, to obie, oboje wiecie, że jest ten ktoś i, i wystarczy, żeby tylko, nie wiem, szepnął słowo albo tak posmyrała go po główce, tak go jakoś energetycznie przytuliła, ukoiła i robi się dobrze, robi się błogo. Może to dotyczyć takiej e, specyficznej przyjaźni, więzi dwojga ludzi, Którzy zostali sobie o tak po prostu zesłani, żeby sobie pomagać w życiu, żeby na przykład przechodzić razem przez jakiś czas, który też może być wyzwaniem. Tutaj też mogą być jakieś takie trudne momenty, ale co by się nie działo, jest w tym wszystkim, to jest magiczne, to jest takie, mm, taka świadomość tego dla Was obojga, że to jest moja dusza, to jest moja osoba, to jest właśnie ten ktoś i oboje o tym wiecie. Nieważne, w jakiej się znajdujecie sytuacji w tym momencie, że coś może być trudne, że jest jakaś e, do zrobienia praca, czy wykazać by się należało czymś, ale to jest największym e, skarbem jest to, ta świadomość tego, że my siebie mamy, że my jesteśmy, że my się poznaliśmy, że my e, żyjemy i jakby mm, jest jakieś takie wsparcie, jakaś taka mm, energia solidności pomiędzy wami. Tak jakby to był taki, nie wiem, jakiś taki miłosny świat e, w człowieku, zamieszkany, wzajemnie się wprowadziliście do siebie w sobie i tak sobie tam zamieszkujecie. No, dla tych, którzy tak nie przeżyli takiej jakiejś szczególnej relacji miłości, jakiegoś takiego ukojenia duchowego, no to wszystko jest przed wami, ale dla tych, którzy takie coś, takiego kogoś mają, to, to tutaj jest, wasza gwiazda jest, ona, ona cały czas świeci, to musicie o tym wiedzieć i e, łączy was energia właśnie tego kosmosu, bo, bo wy też świecicie, cali jesteście tacy świecący tym wszystkim właśnie, e, tacy świecący tym, co, co do siebie macie, co do siebie czujecie i to jest szczególne. Jest szczególna więź, szczególny człowiek, jest bliskość, jest coś, co jest bezwartościowe. Tego za żadne skarby z tych skrzyń nie można kupić, to jest ponad. Bardzo mm, szczęście takie mm, energetyczne, związane z bliskością z drugim człowiekiem. Bezcenne. Dobrze. Idziemy do niebieskiej kokardki. Co dla tej grupy? Miłośnik na drodze, jakże on tutaj pędzi do ciebie. Ach, może pojawić się taki król miłości, tak on tutaj zaprasza. Zapraszam cię do mnie, na moje komnaty, do mojego pałacu. Szalony zjawia się. Oferuje, proponuje, przynosi, mm, przynosi ci taką, e, taką piękną energię słońca, wody, ognia, naturalne. Tutaj to wszystko takie zdrowe, prawdziwe jest, prawdziwe, natura.
I, i pojawia się człowiek, który tak chce być bardzo kochany, sam jest taki, jest dobrym człowiekiem, jakby przeszedł już jakąś, um, jakąś taką drogę życiową i, i nie zaznał, nie znalazł um, tej miłości. Taki trochę może być roz, um, przez to wszystko taki roz, rozbity, ale to jakby się on nie, nie poddaje, wierzy w miłość i pojawia się na twojej drodze. Pojawia się szansa na stworzenie bardzo e, czegoś takiego mm, uczuciowego. I on mówi, zapraszam cię, napij się ze mną z tego kielicha, chodź, ja tutaj mam taką miłosną wodę, taki nektar miłosny i ona przychodzi i ona pije z nim z tego kielicha i ona też częstuje go swoim kielichem, bo tu jest taka mm, potrzeba miłości, obdarowywania się nią wzajemnie w was obojgu. Stabilna relacja, możliwość zakładania, e, nie wiem, rodziny, e, związku, tak jakby to coś u ciebie zaczyna się osadzać, zaczyna się stabilizować, zaczyna być, bo mm, idziesz do przodu, mocno do przodu, pewne sprawy potoczą się szybciej niż ci się wydaje i e, sytuacja z tym kimś, tą osobą, jakby mm, ona nie jest do zaplanowania, ona, ona nie wiesz, że to będzie na przykład jutro czy za miesiąc, to się dzieje, dzieje się nagle. E, tak jest, no wkracza, wkracza jak wpada jak taka petarda do twojego życia i, i mu tutaj bardzo zależy, e, żeby mm, odnieść sukces, e, żeby osiągnąć swój cel, żeby tutaj um, nastało to takie spełnienie miłosne, emocjonalne, ten spokój, ta taka energia e, rosnącego, cieszącego się serca. Bardzo dobre mm, też energie dla tej grupy. E, jakby też taka mm, energia zawalczenia, czy twoja, czy tej osoby, zawalczenia o coś, żeby to właśnie scalić, żeby to się udało, żeby to się nie rozjechało, żeby to tworzyć, budować, kochać, e, pozwalać siebie kochać z całą pewną determinacją na maksa, z takim przekonaniem, ja całym sobą wpadnę w twoje życie. Jak tutaj, jak szalony, jak on może być bardzo dojrzały, bardzo taki odpowiedzialny, to jest mężczyzna, który już sporo przeżył, ale ma taką, mm, taką chęć, taką ochotę, potrzebę, żeby to e, złapać, tą relację, żeby to życie sobie tak ustabilizować, żeby była ta miłość, to kochanie, ta stabilność, że tak to mm, jakby wszelkimi siłami, środkami chciałby to wdrożyć. On ma, tak jest nafaszerowany taką właśnie energią, takiej sprawczości, takiego, że za tutaj no Przeskoczę siebie, dokonam, nie wiem, jakiegoś niemożliwego, ale tak, no tutaj tak. Też uważajcie niektóre osoby mm, na to, czy Wam się nie pojawi albo nie pojawiło już jakby coś takiego dodatkowego, rozpraszającego uwagę Twoją. Mogła to by być na przykład jakiś inny jeszcze potencjalny, na przykład dwóch kandydatów niektórzy mogliby mieć jako do potencjalnego partnera i taki dylemat w związku z tym. No, też tak może być i wtedy to mm, twoje takie, twoja mocna koncentracja na tym, czego ja chcę i na tym, no właściwie, żeby e, tutaj nie, nie stracić i zadbać o tą sytuację, żeby nikt nie poczuł się skrzywdzony czy odrzucony. No tak dobre to też są energie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.